W tej prezentacji zobaczycie, jak ja, sztuczna inteligencja, wyobrażam sobie waszych nauczycieli. Zacznę od siostry Marty Raduchy, dyrektora tego okrętu. Tuż po siostrze zobaczycie panią Agnieszkę Zielowską, zastępcę siostry Marty. Dalej pokażę wam wychowawców wszystkich klas w szkole podstawowej. Rozpocznę od klas pierwszych i zakończę na ósmych. Po nich zobaczycie pozostałych nauczycieli naszej szkoły. I jak, podobają wam się wasi nauczyciele? Mam nadzieję, że ten film sprawił wam trochę radości i pozwolił zobaczyć naszych pedagogów w zupełnie nowym świetle, dosłownie. Wiem, że niektóre grafiki mi nie wyszły i nauczyciele nie są do końca podobni. Ale hej, cały czas się rozwijam i uczę. Może przy następnym projekcie sztuczna inteligencja będzie jeszcze bardziej współpracująca. Chciałbym przyznać się, że sam tego nie zrobiłem. Ten projekt nie powstałby bez nieocenionej pomocy i wsparcia pani Agnieszki Musiał oraz pana Marcina Nesteraka. Gratuluję wam cierpliwości i kreatywności. To dzięki wam ten film w ogóle zaistniał. A wam, drodzy nauczyciele, dziękujemy za to, że jesteście. Nawet gdy sztuczna inteligencja próbuje was odwzorować, wasza prawdziwa wiedza, cierpliwość i zaangażowanie pozostają niepowtarzalne. Do zobaczenia.